Cześć, tutaj Justyna. Witam Was serdecznie i zapraszam na wyjątkowy film. Dzisiaj, no bardzo późno ten film do Was wpadnie, ale bardzo zależy mi na tym, żeby jednak wpadł dzisiaj, ponieważ jest 22 kwietnia, są moje urodziny i tak jak widzicie, są piąte urodziny Rabusiowych Pasji. Mam ogromne powody do świętowania, dlatego z tej okazji przygotowałam dla Was candy, w którym do wygrania jest paczucha przydasi, którą pokażę Wam za chwilę. Powiem Wam, że jestem mega oszołomiona tym, że tak długo trwa ta moja przygoda ze scrapem. Ja tak wcześniej miałam tam jakieś, wiecie, różne takie pasje, które mi po dłuższym lub krótszym czasie po prostu mijały. A jednak ten papier, no ta miłość do papieru wciąż trwa. Bardzo dużo szczęścia mi daje to tworzenie. Tak, wiecie, ja się tutaj regeneruję, oczyszczam sobie głowę, kiedy siadam i tworzę. Daje mi to naprawdę mnóstwo radości, takiej przyjemności i takiego poczucia, że robię coś fajnego. No są takie dni, że stwierdzam, nie, nie siadam tam, chcę odpocząć, włączyć jakiś serial na Netflixie, że po prostu, wiecie, omijam ten mój kącik, ale no jednak ta miłość do tego skrapu wygrywa i mam nadzieję, że będzie trwała i trwała i trwała i nigdy się nie skończy. Także nie wiem, co by musiało się stać, żebym ja tak całkiem z tego skrapu zrezygnowała. Więc no to jest taka prawdziwa miłość, ta praca z papierem. A teraz jeszcze mamy tyle, tyle dodatków różnych, tyle pięknych papierów, że to jest naprawdę jest w czym wybierać. Tak sobie przypominałam ostatnio prace, które robiłam na początku mojej przygody scrapbookingowej. No i powiem Wam, że one też się tak mega różniły, co prawda. No ja wtedy zaczynałam sobie kupować dopiero te wszystkie moje przydaśki. I tak, wiecie, robiłam z tego, co po prostu miałam. Ale pamiętam te pierwsze moje kwiaty papierowe, z których byłam tak dumna. I jak teraz na przykład patrzyłam na zdjęciach na nie i sobie myślę, ale paskudy, a ja byłam taka wtedy z nich dumna. Ale być może tak samo będę patrzyła na te, które teraz wykonuję z tkaniny i które mi się bardzo podobają. I być może za jakiś czas będę się też z nich śmiała, że one mi się tak podobały, a są takie brzydkie. Także zobaczymy, co przyniesie los. <laughs> Skupię się teraz już na tym candy, żeby opowiedzieć Wam o kilku zasadach. Właściwie to są takie bardzo proste zasady, takie ogólnikowe. Oczywiście, żeby wziąć udział w candy, żeby móc wygrać tą paczkę, Należy być subskrybentem tego kanału, czyli Rabusiowych Pasji. No to jest taki warunek, którego się nie da przeskoczyć, ponieważ mi bardzo zależy na tym, żeby ta paczuszka trafiła w ręce kogoś, kto tutaj subskrybuje, kto mnie obserwuje na YouTubie, więc no to jest taki punkt nie do przeskoczenia. On musi być po prostu wykonany. Drugi punkt to jest udostępnienie tego filmu. Bardzo zależy mi na tym, żeby rozbudować mój kanał na YouTubie, żeby trafić do większej ilości osób, żeby, wiecie, więcej osób zobaczyło, co ja tworzę. Być może dzięki mnie ktoś pokocha scrapbooking, pokocha też pracę z papierem lub spodobają mu się moje jakieś tam projekty, prace. O, drukarka. Momencik. Wybaczcie, zapomniałam wyłączyć drukarkę. Być może komuś się spodobają te moje projekty i zostanie u mnie na kanale dłużej. Mam taką nadzieję po prostu, że będzie się tutaj pojawiać coraz więcej osób. <coughs> Coraz więcej osób być może zacznie komentować, lajkować. Ja widzę w statystykach, że prawie połowa osób oglądających mój kanał to nie są subskrybenci. I tak mnie to troszeczkę zaskakuje, bo wiecie, ja oglądając jakieś kanały i lubiąc do nich wracać, to po prostu je subskrybuję, żeby tak zawsze mi gdzieś tam, wiecie, wyskakiwały, żeby mieć powiadomienia o tych nowych filmach i tak mnie to właśnie zaskakuje i ciekawi, czy na wszystkich kanałach tak jest, że tak dużo osób oglądających właśnie ten kanał, oglądających filmy nie jest subskrybentami, tylko takimi widzami właśnie bez subskrypcji. Tak, także bardzo by mi zależało na tym właśnie, żeby udostępnić ten film, żeby on dotarł do jak największej ilości osób. I tak jak widziałam właśnie u Kasi Scrapkate, kiedy ona robiła candy, proszę Was o to, że po prostu po udostępnieniu filmu, żebyście wrzucili w komentarzu nazwę, z jakiej udostępniliście ten film i na jakiej platformie, żebym miała po prostu do tego wgląd. I to w zasadzie, tak szczerze, to są tylko te dwa warunki, jeśli chodzi o udział w Candy.
Nie mam więcej warunków, czyli przypominam, pierwszy warunek subskrypcja kanału, drugi warunek udostępnienie tego filmu, bo tak jak wspominam, zależy mi po prostu na tym, żeby jak najwięcej osób tutaj wpadło na mój kanał. Jestem też bardzo ciekawa, jeżeli macie jakieś sugestie, co na tym kanale chcielibyście częściej oglądać, co lubicie oglądać na moim kanale, jakie prace, być może jakich prac jest za mało, to podzielcie się tym w komentarzu i ja chętnie to poczytam i zobaczę, co mogłabym tutaj podziałać na kanale, co by Wam się mogło spodobać. I to by było na tyle, jeśli chodzi o warunki. Wysyłka, oczywiście koszt wysyłki pokrywam ja. Candy trwa od dzisiaj, czyli od 22 kwietnia do 12 maja. Przez 3 tygodnie. 12 maja jest to niedziela, do północy w niedzielę trwa Candy. I ja w przeciągu tam 3 dni ogłoszę, kto wygra paczuszkę. I tak jak wspominałam, koszt wysyłki pokrywam ja, obojętnie gdzie, czy to tutaj w Niemczech, czy do Polski, czy do jakiegoś innego kraju. Także tutaj się też nie musicie martwić. A teraz pokażę Wam, co znajduje się w paczuszce. Mam dużą kolekcję Lovely When You Read. Są to papiery od Craft O'Clock. Dużą kolekcję Mój Słodki Skarb. Kolekcję 20 na 20. Tutaj będzie taki cały pakiecik, jeśli chodzi o tą kolekcję Mój Słodki Skarb, więc idealnie będzie się nadawało do jakichś albumów czy do takich większych projektów. Tutaj mam kolekcję jeszcze 15 na 15. Zestaw dodatków. Zestaw do albumu, do Junk Journalu. Tutaj są takie różne kopertki, karty i takie różne dodatki, które mogą się właśnie przydać do albumów. Mam jeszcze zestaw takich etykietek, takie stempelki okrągłe, takie tekturkowe zegary. To jest taka grubsza tekturka. Coś z tą ostrością, ok. Mam również kilka baz. Bazy od Goldbox. Tutaj jest baza na tea lighty.
Czekoladownik, pudełko z przezroczystym wieczkiem, jest to takie małe pudełeczko 7 na 7 cm. Baza albumik harmonijkowy 14 na 14. Tu mam taką bazę HDF z laserowe, takie serduszko ze skrzydłami. I tutaj są jeszcze skrzydełka. Tekturki ze skrapińca. Dwie tekturki z magicznego kociołka. Tekturka, twoja tekturka. Taka serwetka z laserowe. Mam tutaj także stemple ze Stamperii. Jest to taki zestaw zimowy. O, w końcu ostrość złapała. Taki zimowy zestawik stempelków. Tutaj mam takie klejnociki. Kredki akwarelowe. Kredki kupiłam ze względu na to, że ostatnio u Scrapcat był filmik i Kasia robiła właśnie test tych kredek i później robiła z nich tło i bardzo spodobał mi się ten efekt, więc kupiłam kredki i dla siebie, i tutaj do paczki. Mam nadzieję, że komuś też się spodoba. I mam również moje kwiatuszki. To są takie białe, a tu mam różowe. Kwiatuszki będą zapakowane w kartonik, żeby tutaj się nic z nimi nie stało podczas drogi. I oczywiście do tego zrobię jakąś karteczkę, ale kartka to już będzie taka niespodzianka dla osoby, która ją wygra, która wygra tą paczuszkę. I to jest cała paczucha. Mam nadzieję, że paczucha Wam się spodoba i postanowicie wziąć udział w zabawie tutaj urodzinowej. Tak jak wspominałam, są tylko te dwa warunki. Zabawa trwa do 12 maja. Zapraszam Was serdecznie.
Do świętowania urodzin Rabusiowych Pasji. Mam nadzieję, że będzie ich jeszcze dużo, dużo więcej. Teraz piąteczka to tak wiecie, 5 latek to taki fajny wiek. <laughs> Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie filmu. Oczywiście zachęcam do wzięcia udziału w zabawie. Wystarczy być subskrybentem kanału i udostępnić film. W komentarzu do tego filmu napisać, gdzie udostępniliście film, no i gdzie Was mogę znaleźć, w sensie pod jakim linkiem, imię, nazwisko, pod jakim nickiem, czy tam na Instagramie, czy na Facebooku, no gdziekolwiek to udostępnicie. Także dziękuję Wam za oglądanie tego filmu i do zobaczenia w kolejnym. Cześć!